Witamy serdecznie Państwa. Jesteśmy na już nieczynnym lotnisku Kraków-Czyżyny. Ono powstało w tysiąc dziewięćset dwunastym roku. Natomiast teraz już jest pięknym miejscem, które służy głównie do spacerów. Zapraszamy, tym bardziej, że obok mamy Muzeum Lotnictwa, możemy podziwiać piękne maszyny, które kiedyś służyły w polskim lotnictwie, ale jak zwykle oczywiście my spotykamy się, panie mecenasie, aby porozmawiać o prawie karnym, tak?
No właśnie, jesteśmy w szczególnym czasie e, i chcielibyśmy powiedzieć, że jako karniści, że proszę Państwa, prawo karne też w okresie wojen obowiązuje e, i polski kodeks karny przewiduje podstawy odpowiedzialności karnej, które mogą znaleźć zastosowanie w sytuacjach, z którymi mamy do czynienia, które obserwujemy.
Które obserwujemy, tak.
E, głównie oczywiście o artykule sto siedemnastym kodeksu karnego, e, artykuł, który przewiduje odpowiedzialność karną za wszczęcie bądź prowadzenie wojny napastniczej, czyli konfliktu zbrojnego, który jest wymierzony w suwerenność danego państwa, w jego integralność terytorialną czy niezawisłość polityczną, tak?
Czyli mówimy o artykule sto siedemnaście, tak? Czyli agresja jednego państwa na drugie państwo, tak?
To jest bardzo szeroko ujęte prowadzenie bądź wszczęcie wojny napastniczej.
Tak.
A oprócz tego jeszcze kodeks karny przewiduje odpowiedzialność karną za publiczne nawoływanie do wszczęcia wojny napastniczej bądź publiczne na-, pochwalanie prowadzenia bądź wszczęcia wojny napastniczej.
Tak, To jest bardzo istotne. Pierwszy ten, to przestępstwo, o którym pan mecenas powiedział, jest to zbrodnia przeciwko pokojowi. Ona jest wymierzona w, w zakłócanie spokoju międzynarodowego i prawa ludzi do życia w spokoju. To jest bardzo istotne. Jest realizacja, wprowadzenie do porządku prawnego tego przepisu jest realizacją zobowiązań Polski, która wśród społeczności międzynarodowej realizuje uchwały różnego rodzaju gremiów międzynarodowych, które zmierzają właśnie do ograniczania tego typu sytuacji. Jest to zbrodnia, tak powiedziałem, czy to jest odpowiedzialność karna bardzo wysoka, bo nawet do dożywotniego pozbawienia wolności. Natomiast i u podstaw, tak jak powiedziałem, leży koncepcja tak zwanej wojny sprawiedliwej, czyli możemy mieć wojnę sprawiedliwą, czyli obronną, ale też tą agresywną, napastniczą. Ale co jest najbardziej istotne z mojego punktu widzenia, to co pan mecenas teraz powiedział, ten paragraf trzeci, czyli to publiczne nawoływanie, tak? I jak, jak to się może objawiać, panie mecenasie?
Wszelkimi zachowaniami, głównie pomyślmy o mediach społecznościowych, czyli właśnie umieszczanie takich komentarzy, nawoływania, wskazywania korzyści wynikających z prowadzenia wojny napastniczej, prawda?
A nawet wyśmiewanie się tych, tych ofiar, które są nie, niestety nieuniknione w tego typu konfliktach.
Tak.
Ale właśnie, i to uzupełniając i kończąc, co pan mecenas powiedział, e, takie osoby, panie mecenasie, nie mogą spać spokojnie. E, mimo że im się wydaje, że są anonimowe w sieci. E, dysponujemy tego typu rodzaju metodami i środkami dochodzenia, że jesteśmy w stanie te osoby szybko wychwycić i postawić przed wymiarem sprawiedliwości. Dlatego lepiej unikajmy popełniania tego przestępstwa.
Jeszcze pamiętajmy o tym, jeżeli chodzi o zbrodnie przeciwko pokojowi czy zbrodnie wojenne, one nie podlegają przedawnieniu. Także tutaj
Tak, tak. Wyraźnie mówi o tym kodeks karny, bodajże artykuł sto piąty, paragraf pierwszy, tak.
sto piąty, także czas nie powoduje, że można uniknąć odpowiedzialności karnej.
Tak. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu.